Ludzie, musimy coś wykombinować. Jeśli ta armia na serio nadchodzi, to musimy szybko wymyśleć. Ta, mam pomysł. Stajmy im na drodze. Co? Powstrzymamy ich w trójkę, a oni uciekną. Nie ufam ci, ale dobra. Zaszczyt było z wami walczyć.
Świat się zmienia, my ciągle pozostajemy sobą. Jednak z biegiem czasu przestajemy brać to słowo w słowo, bo to tylko cytaty, prawda jest zupełnie inna. Wydarzenia potrafią zmienić nie tylko tych na filmach. Nasze umysły nieodwracalnie przyjmują bodźce. Zrozumienie niektórych wcale nie jest takie proste. Czasami aż same nam się nasuwają wnioski, lecz
Heja ludzie, to ja Krusty. Kazano mi przekazać, że przez wakacje nie będą wlatywać odcinki Legendy Lego. Będą wlatywać za to pojedyncze historie z młodości Majka. No to tak, ja jeszcze raz polecam mój kanał i nara.